Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Znowu z gry Sword and Souls. To już drugi odcinek. I bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Więc klikamy play. Trochę pograłem poza odcinkiem, żeby nabić więcej pieniędzy i trochę poćwiczyć naszego bohatera. Jak widzicie, odblokowałem też obrażenia krytyczne. Zaraz w grze wam pokażę, co to jest. I możemy włączyć tak naprawdę arenę. I zobaczymy, jak poradzimy sobie z goblinami na walce na mapie The Goblin Stooges. Dobrze, Goblin Pion jakiś na początek. Dobra, to jego łatwo zniszczymy. Teraz Goblin Spearman. Dużo tych ogłuszeń strasznie. Znowu Goblin. Ale my ogłuszamy tych przeciwników strasznie. Teraz King Goblin Spearman. Zatrujmy go może. I teraz ogłuszmy go tarczą i podwójny atak. Pyk, pyk. I wykończony. Dobrze. Czyli tą walkę raczej na luzie pokonaliśmy tego King Goblin Spearmana. Dobra. Continue The Flopping Monsters. Tą walkę za chwilkę zrobimy. Najpierw sobie wejdźmy do shopu i ulepszmy sobie nasz miecz na taki żelazny. Przy okazji jeszcze upgrade'nijmy sobie nasze pole treningowe. Pójdźmy sobie do muzeum i zwiększmy nasz przychód. W banku odbierzmy sobie przy okazji i nakarmimy naszą roślinę. Pójdźmy sobie jeszcze do naszego domu. Zbudujmy drzwi, kwiaty i na nic nas już nie stać dalej. Więc myślę, że moglibyśmy kontynuować i iść na kolejną arenę. O nie, to może być trudniejsze troszkę. Stick bat, pyk. Ucisnę go i dobity. Moskito jeszcze. I krytyka mu walnęliśmy. I jeszcze raz nas zdąży kować, ale sobie lightninga w niego walnijmy. Pyk.
Dobrze, jeszcze jednego. Pyk. I podwójny atak. Pyk, pyk. Teraz wykończ go. Dobrze! I teraz pokonaliśmy piątą arenę D. A już zapomniałem, jak się nazywa tak naprawdę. To się nazywa The Flapping Monsters. Pójdźmy sobie do naszego bohatera na początek i mamy punkty do przeznaczenia w jakąś statystykę. Przeznaczmy je może w atak. Mamy też talenty. Brutal Vampiric. Sobie w to przeznaczmy. Jak czytałem opis, to to fajne było bardzo. Kupmy sobie lepszy miecz, lepszą zbroję i lepszą tarczę i lepszą rzecz do rzucania. Pójdźmy sobie jeszcze do muzeum i nakarmimy naszą roślinkę. Zobaczymy, co nam da. Troszkę pieniędzy. Więcej pieniędzy. <clears throat> I już nie mamy nic. Więc ulepszymy sobie jeszcze przychód z banku. Może to się pomocne okazać. Może poćwiczymy trochę sobie siły. Jak widzicie, trochę nabiłem rzeczy, umiejętności siły po drodze przed nagrywaniem odcinka. I dużo misji bardzo wypełniłem. No dobrze. No to ciachamy te jabłka. Przy okazji jeszcze chciałem trochę poćwiczyć obronę, bo by się przydała, choć atak też będzie ważny, więc jego też poćwiczymy. Oj, tylko teraz będzie trudno, bo dosyć szybko on wysyła te jabłka, a my mamy no mistake'a w zadaniach. I właśnie tak szybko lecą te jabłka. A, tu był blisko dotknięcia, ale udało nam się to wykonać. Teraz perfect combo. Teraz ominąłem jabłko, ajajaj, dotknęło mnie jakieś. I teraz mnie już 20 dotknęło. No dobra, już teraz jak rzadziej lecą te jabłka, będzie łatwiej trochę zrobić tą misję. No właśnie, bo z jabłkami się nie musimy trudzić zbytnio. A gwiazdki spadają dosyć szybko.
No to możemy sobie jeszcze chwilkę tu pobyć. Aż wbiję tam na tym pasku do góry trochę jeszcze. A może jeszcze trochę. No dobra. No to teraz wyjdźmy sobie. Zobaczmy training result. Mamy 162 do ataku. Niestety żadnej koniczynki. O, combo dostałem na złoty poziom. Więc w naszym hero ulepszmy sobie obronę. Dobra, idealnie. I zobaczymy, czy na arenie coś tutaj zdziałamy. They're ready to walk. Szósta arena. O nie, tutaj mniej zdziałamy chyba. Chyba że jakoś dobrze wszystko wykorzystamy. Orc Pion. Dobity. Kolejny Orc Pion. Kolejny Orc Pion. Lightningiem w niego walnijmy może. Tutaj toporek szybki, ogłuszony jest. Teraz podwójny atak. Raz, dwa. Nie. Ja, i zginęliśmy. Jednak jeszcze nie jesteśmy gotowi do walki z nim. Dlatego jeszcze powiększmy sobie naszą obronę. Double slasha i vampiric. W muzeum możemy sobie przychód zebrać. Tu już dużo kosztuje ten upgrade do muzeum, żebyśmy więcej dostawali przychodu naszego. Ale za to możemy sobie zbudować drugie piętro w naszym domu. Bardzo fajnie. I pójdźmy sobie jeszcze raz spróbujmy zawalczyć. Mamy już więcej życia, aż 7000. Dobrze, my go uniknęliśmy. Jednak te uniki są często pomocne. Ogłuszmy go, bo też bardzo lubię ogłuszenie jako spela. I pokonany. Tego może sobie zatrujmy.
Wypijmy sobie potkę siły i atakujemy w niego. No nie, teraz trochę nam jeszcze słabiej wyszło niż wcześniej. Przydałoby się jeszcze trochę poćwiczyć. Myślę, że będzie to dobry pomysł. Jeszcze tu zobaczę, ile nagranie sobie trwa. Dobra, jeszcze możemy chwilę tu pograć sobie. Zróbmy trening i poćwiczmy uniki, bo one bardzo dużo dają. Teraz to właśnie zobaczyłem. I będziemy musieli je szkolić, bo unik to bardzo dobra tutaj rzecz. Możesz po prostu zniwelować całkiem atak przeciwnika. A obrona to tylko częściowo. W końcu też dodge jest droższy. No nie, teraz źle to zrobiłem. Pyk. Pyk. Coś mi teraz nie idzie w tym. A ta ręka chyba jest najłatwiejsza, to uderzenie zwykłe ręką. Najmniej lubię tą głowę. Bo trudno wymierzyć, kiedy przed nią, no właśnie, uciec. A ja i teraz nas trafił. Musimy mieć perfekt, czyli z tego co pamiętam, to były te gwiazdki, co mogliśmy też przerwać. Nie do końca chodziło o to, że trzeba ciągle zdobywać gwiazdki, nie można zostać uderzonym ani nic w tym stylu. To też, jak już wspominałem, zagrałem sobie trochę poza odcinkiem i poćwiczyłem naszego bohatera, pewnie dlatego nam ta walka nam tak łatwo poszła. Dobra, zrobimy tego perfekt. I wyjdźmy sobie i 144 do dodge'a. W tym 20 level, już taki bardziej okrągły. I 3 koniczynki. Możemy pójść sobie do muzeum, zebrać przychód, dać roślince koniczynkę i już nie możemy. No dobra, no to pójdźmy sobie jeszcze do Hero i przeznaczmy tutaj w dodge'a wszystko.
Jeszcze raz spróbujmy to zagrać. Mam nadzieję, że zakończy się to dobrze. No i na razie dodge nie działa. Podwójny atak na nim zróbmy. Tego zatrujmy może. Tego ogłuszmy. Dobra. Teraz pijemy potkę siły. I dwa ataki. Teraz. Jest! Jest! Pokonaliśmy The Ready to Work. Ostatniego tego bossa orków. I dostaliśmy z tego bardzo dużo monet. I dwie koniczynki. Bardzo się z tego cieszę. Z koniczynek też się cieszę. Ale najbardziej cieszę się z tego, że powiększymy sobie income'a jeszcze. I przy okazji będziemy mogli sobie kupić nową broń. Czyli jakiś miecz z brązu taki. A tu będziemy sobie dach mogli kupić w naszym domu. Ten drugi, bo już pierwszy kupowaliśmy. Teraz trzeba strzelanie zwiększyć moim zdaniem. I tutaj w specjalkach do wampirów trzeba zrobić. Możemy ulepszyć nasze miejsce treningowe. Nie wiem w ogóle, co teraz kupiliśmy. Wygląda jak jakaś odkrojona od reszty szafka. Ale nie wnikam w to. No i myślę, że ten odcinek będziemy już kończyć. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąty.